Albo wódkę pije, albo coś innego.
Proszę Państwa, będę pierwszy raz grał oficjalnie w brydża sportowego. A tu zapoznacie się, jest właściciel tego lokalu. Może by się chciał zareklamować swój lokal. To proszę bardzo, Wojtek, jakiś wywiadzik.
Dla, dla, dla jakiej gazety? Dla portalu?
Dla Stasia.
To będzie na moim, porta- na moim portalu, na YouTubie, na, na ubezpieczeniach. No bo wiadomo, ja mi zależy na klientach.
A nowy premier też to dostanie?
Też, oczywiście.
Nowy premier przede wszystkim.
Tak.
Jak nowy premier dostanie, to się zgadzamy.
Dobrze. Także proszę Państwa, będę tutaj pierwszy raz sobie zagram.
Jeszcze, żebyś jeszcze wiedział, o co tu chodzi.
Z tego brydża sobie poukładałem karty. Od największej do najmniejszej. I kolory. O. Także
Kolory się zgadzają.
kolory się zgadzają i proszę Państwa, karty się zgadzają.
A dalej?
No teraz zobaczymy, co to mi powiedzą.
No. No.
Tu koleżanka mi pomoże. Już? To on?
No, graj,
Tak.
Koniec.
graj, graj, graj.
Ty? To masz. Masz. Poukładałem ci.
Kolega się wystraszył.
Dobrze ci poukładałem?
Nie.
Źle.
Źle? Źle poukładał.
A, bo mi tam kolory. Dobra.
Dziękujemy.
Dziękujemy.